Otwieram obrady pięćdziesiątej piątej Nadzwyczajnej Sesji Rady Gminy Iłowo-Osada, zwołanej na wniosek wójta Gminy Iłowo-Osada. Witam Państwa radnych, witam Pana wójta Sebastiana Cichockiego, witam Panią sekretarz Mirosławę Tyszko, witam pracowników urzędu i witam wszystkich, którzy oglądają sesję za pośrednictwem mediów. Ustawowy skład Rady piętnastu radnych, w sesji uczestniczy piętnastu radnych według listy obecności na dzisiejszej sesji. Stwierdzam prawomocność obrad. Transmisja obrad Rady. Uprzejmie informuję, że zgodnie z artykułem dwudziestym ustęp jeden b ustawy o samorządzie gminnym obrady Rady Gminy są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Nagrania obrad są udostępniane w Biuletynie Informacji Publicznej i na stronie internetowej gminy oraz w inny sposób zwyczajowo przyjęty. Dostęp do posiedzeń kolegialnych organów władzy publicznej pochodzących z powszechnych wyborów wynika także z artykułu trzy ustęp jeden punkt trzy i artykułu osiemnaście ustawy o dostępie do informacji publicznej. Taki obowiązek wiąże się z możliwością upubliczniania wizerunku oraz innych danych osób uczestniczących w obradach. Podstawą prawną przetwarzania danych osobowych jest rozporządzenie Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej dwa tysiące szesnaście przez sześćset siedemdziesiąt dziewięć z dnia dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku w sprawie ochrony osób fizycznych. W związku z przetwarzaniem danych osobowych i w sprawie swobodnego przepływu takich danych oraz uchylenia dyrektywy dziewięćdziesiąt pięć przez czterdzieści sześć przez W E Ogólne rozporządzenie o ochronie danych, Dziennik Urzędowy Unii Europejskiej L sto dziewiętnaście przez jeden, artykuł sześć ustęp jeden litera C. Przetwarzanie jest niezbędne do wypełniania obowiązku prawnego ciążącego na administratorze. I przechodzimy do porządku obrad. Punktu drugiego. Przejęcie porządku obrad. I o zabranie głosu proszę pana wójta.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, ze względu na brak niezbędnych uzgodnień projektu uchwały w sprawie zasad i trybu przyznawania dotacji celowych na dofinansowanie budowy przydomowych oczyszczalni ścieków z budżetu gminy Iłowo-Osada, uchwała ta nie może być w dniu dzisiejszym procedowana, dlatego zwracam się do Wysokiej Rady z prośbą, żeby zdjąć z porządku obrad tą uchwałę. Będziemy ją procedować po uzyskaniu tych niezbędnych uzgodnień ministerialnych, pewnie już w roku przyszłym. Chcieliśmy to spowodować jeszcze w połączeniu z uchwałą na wymianę piecy na proekologiczne, ale ministerstwo nie przysłało nam drogą mailową jeszcze niezbędnych uzgodnień i stąd powyższa prośba do Wysokiej Rady, tak jak powiedziałem na wstępie, o zdjęcie z porządku obrad tej uchwały i przesunięcie jej na kolejną sesję do procedowania. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję.
Przechodzimy do głosowania w sprawie zdjęcia uchwały w sprawie zasad i trybu przyznawania dotacji celowych na dofinansowanie budowy przydomowych oczyszczalni ścieków z budżetu gminy Iłowo-Osada. Pod głosowanie proszę. Za zdjęciem uchwały głosowało piętnaście osób za. Przechodzimy do nowego teraz porządku obrad. Odczytam Państwu. Porządek obrad nowy. Pierwsze otwarcie obrad, stwierdzenie prawomocności. Drugie przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie zmieniająca uchwałę numer pięćdziesiąt trzy przez trzysta siedemdziesiąt dwa przez dwadzieścia dwa Rady Gminy Iłowo-Osada z dnia trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie określenia zasad udzielenia dotacji celowej z budżetu gminy Iłowo-Osada na zadania służące ochronie powietrza polegające na wymianie źródeł ogrzewania węglowego na proekologiczne w budynkach mieszkalnych położonych na terenie gminy Iłowo-Osada. I punkt czwarty sprawy bieżące, punkt piąty zamknięcie sesji. Podaję porządek obrad nowy pod głosowanie. Porządek obrad został przyjęty piętnastoma głosami za. Przechodzimy do punktu trzeciego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie zmieniająca uchwałę numer pięćdziesiąt trzy przez trzysta siedemdziesiąt dwa przez dwadzieścia dwa Rady Gminy Iłowo-Osada z dnia trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie określenia zasad udzielania dotacji celowej z budżetu gminy Iłowo-Osada na zadania służące ochronie powietrza polegające na wymianie źródeł ogrzewania węglowego na proekologiczne w budynkach mieszkalnych położonych na terenie gminy Iłowo-Osada. I o zabranie głosu proszę panią Alicję Osiecką.
Szanowni Państwo, w związku z uchwałą numer pięćdziesiąt trzy łamane na trzysta siedemdziesiąt dwa łamane na dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Gminy Iłowa-Osada z dnia trzydziestego listopada bieżącego roku w sprawie określenia zasad udzielania dotacji celowej z budżetu gminy Iłowa-Osada na zadania służące ochronie powietrza polegające na wymianie źródeł ogrzewania węglowego na proekologiczne w budynkach mieszkalnych położonych na terenie gminy Iłowa-Osada, uwzględniając aktualny stan prawny, konieczne jest wprowadzenie zmian w niniejszej uchwale. Przedmiotowe zmiany dotyczą terminu obowiązywania uchwały oraz terminów składania i rozpatrywania wniosków o udzielenie dotacji, a także uchylenia jednego punktu we wniosku, yy, mając na uwadze obowiązujący aktualny stan prawny. Tak, musimy po prostu nanieść pewne poprawki. Yy, wobec yy, powyższego podjęcie niniejszej uchwały jest zasadne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są pytania? Nie ma. Przechodzimy do głosowania. Poddaję projekt uchwały W sprawie zmieniającą uchwałę nr pięćdziesiąt trzy przez trzysta siedemdziesiąt dwa przez dwadzieścia dwa Rady Gminy Iłowo-Osada z dnia trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie określenia zasad udzielania dotacji celowej z budżetu gminy Iłowo-Osada na zadania służące ochronie powietrza polegające na wymianie źródeł ogrzewania węglowego na proekologiczne w budynkach mieszkalnych położonych na terenie gminy Iłowo-Osada pod głosowanie. Uchwała została podjęta piętnastoma głosami za. Przechodzimy do punktu czwartego. Sprawy bieżące. Nie widzę. Zamykam obrady pięćdziesiątej piątej Nadzwyczajnej Sesji Rady Gminy Iłowo-Osada.